Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na kolejny film, gdzie będziemy dekorować moje mieszkanie. I tak jak w poprzednim filmie wspominałam Wam, że prosiliście o to, żebym pokazała, jak dekoruję komodę, no to jedną komodę robiliśmy w sypialni, ona była mniejsza, natomiast tutaj mam taką komodę, no pokaźnych rozmiarów i dzisiaj będziemy robili ten fragment salonu, czyli dekorowali komodę. I tak jak w kuchni, na skosie, będę chciała Wam również pokazać różne możliwości interpretacji, żebyśmy się właśnie bawili tymi naszymi dekoracjami i żeby to nie była taka spinka, <laughs> że coś ma być takie perfekcyjne, to ma być przede wszystkim nasze. I to zapamiętajcie, według mnie zawsze szczerość w każdej dziedzinie, w każdej zawsze się obroni. Jeżeli będziemy sobą i będziemy w dekoracjach również wyrażali siebie, to to się naprawdę sprawdza. Dzisiaj no ta komoda jest dosyć ciemna, ona jest oddalona od okna dosyć daleko, więc będę chciała, sama nie wiem od czego zacząć, bo ja sobie nagromadziłam tutaj, słuchajcie, dekoracje. No więc będziemy tak troszeczkę, a co nam wyjdzie, zobaczymy. Tutaj będę chciała rozjaśnić komodę, ciemną komodę. Będę chciała rozjaśnić jasną podkładką. I na tą podkładkę na przykład damy, zobaczcie, takie duże jajo, zielone, ładnie będzie wyglądało. To jest szklane jajo, ja tak pokażę może bliżej. Zobaczcie, to jest takie szklane jajo. Szkło jest matowe, a wzór zajączków i trawy jest taki przezroczysty w kolorze takiej lekkiej seledynowy, więc bardzo ładnie to wygląda. I do tego ja bym dała może jakieś ptaszka też takiego zielonego, zobaczcie. No coś tutaj takiego, coś takiego postaramy się dać, żeby był kolor. Tą pierwszą dekorację zrobimy właśnie taką kolorową i do tego wykorzystam również moje świeczki, które są bardzo takie kolorowe. Ja je kupiłam dokładnie, <laughs> słuchajcie, kilka lat temu w IKEA. Bardzo je lubię. One są takie pastelowe kolory mają. No i takie bardzo oszczędnie palę, tym bardziej, że w okresie wiosenno-letnim no nie jesteśmy spragnieni blasku świec. Raczej to jest taki okres jesienno-zimowy, kiedy lubimy zapalić świecę. To wykorzystam taką podkładkę drewnianą.
I do tego właśnie postawię te świece. I zobaczcie, one są takie pastelowe, takie słodziaki. No wydaje mi się, że wyglądają naprawdę bardzo fajnie. I powiem Wam więcej, zobaczcie, można tę świecę postawić, a tutaj na przykład dać też towarzystwo takiego, może tu bardziej takiego ptaszka. I taka sama już dekoracja na tej tacy wygląda bardzo ciekawie. O, ale może tego ptaszka dajmy jednak tu i zobaczcie, jak fajnie to wygląda. Jak jesteśmy tu przy tacy, to postaram się zrobić, a może jeszcze zróbmy inną dekorację. Niech to jajko zostanie, a tą małą tacę wykorzystajmy. Zobaczcie, pamiętacie te bazie? Ja je wykorzystywałam już w dekoracjach tam. Można, zobaczcie, położyć tutaj tylko te bazie. I o, już sobie jakoś to inaczej wygląda. A możemy zupełnie co innego na tej tacy zrobić. I zróbmy to mojego ukochanego baranka. Bardzo go lubię. A mój operator uwielbia, bo mówi, że ten baranek ma taki bardzo sympatyczny wyraz twarzy. No i trudno się z tym nie zgodzić, bo te oczka, wszystko ma takie naprawdę super. Zobaczcie, postawię tutaj jajko, tutaj baranka i zobaczcie, jak fajnie wygląda. I może wtedy tego ptaszka zabierzmy. Możemy tutaj zupełnie inne jajo postawić, takie, żeby bardziej pasowało może do tej dekoracji. To wiecie co postawmy? Postawmy takie to złote jajo, które już też ono było wykorzystywane. O i zobaczcie, może tak być? Moim zdaniem. Tak. W tej chwili to naprawdę możemy się bawić z tym. I jeszcze chcę Wam zwrócić uwagę, może wróćmy do tego zielonego jaja, <laughs> bo zrobimy zupełnie coś innego. Postawmy tutaj to zielone. Na razie zdejmiemy naszą tacę i naszego baranka. A pamiętacie, ja Wam mówiłam, że fajnie jest wykorzystywać również te dekoracje, które wykorzystujemy na Boże Narodzenie. To też naprawdę możemy wykorzystywać w tej chwili, dlatego że mamy tutaj bukszpan, który jest bukszpanem Bukszpanem takim co prawda oszronionym, ale moim zdaniem wygląda bardzo ciekawie. I tutaj damy, żeby kolorystycznie pasował, zobaczcie, damy tylko takiego zajączka i już więcej nic nie potrzeba na tej komodzie. Wygląda to naprawdę, wygląda to moim zdaniem ciekawie. Można jeszcze zrobić, zobaczcie tak, że zamiast tego jajka, ty jeszcze chcesz pofilmować? No jeszcze dobrze, operator chce jeszcze pokazać Wam to jajo. A ja to jestem taka, że ja już bym <laughs> szybko bym zmieniała i chciała Wam pokazać coś następnego. Ale o co mi chodzi? Dlatego, że myślę, że dla Was też tak jest, że najpiękniejszą dekoracją są zawsze kwiaty, a wyjątkowo w okresie wielkanocnym lubimy kwiaty cięte, tulipany, żonkile, hiacynty. No, uwielbiamy te kwiaty. No i może zróbmy tak, że zostawmy na razie tą dekorację, a dajmy tutaj bukiet kwiatów. Ja wykorzystam inną podkładkę i mam przepiękny bukiet kwiatów. Jest ciężki, ponieważ jest wazon ciężki i jest dużo wody, ale zobaczcie, zobaczcie, jak mam piękny bukiet kwiatów. Te tulipany kupiłam w Biedronce, no i wyjątkowo mi się podobają te pełne tulipany, naprawdę są wyjątkowo piękne. Zresztą ja uwielbiam w ogóle tulipany i póki są, to staram się je mieć zawsze w domu, bo to jest krótki okres, <laughs> kiedy one się pojawiają i oczywiście czekam w maju zawsze na konwalie, które również uwielbiam. No ale zobaczcie, taka dekoracja już wygląda bardzo sympatycznie, bardzo mi się podoba. No i tak patrzę, co by tu jeszcze zrobić. I zobaczcie, jak mamy teraz kwiaty, to może zróbmy tak, że te kwiaty niech będą tym elementem, bo to, co wspominałam, no po prostu kwiaty muszą być, a pobawmy się, że będziemy zmieniali tylko tutaj te dekoracje. Ja tak sobie będę tu odkładała te moje dekoracje i zróbmy tutaj zamiast, o, na przykład zróbmy tak. Mam takiego również złotego zająca.
Ja bym chciała w tym miejscu, słuchajcie, podziękować właścicielom sklepu Family and Home za udostępnienie niektórych dekoracji, no bo dzięki nim mogę Wam pokazać różne możliwości do wykorzystania w domu. I zobaczcie, tutaj jest taki zając, który fajnie kolorystycznie również do tego obrazu, bardzo kolorystycznie pasuje do mojej komody. I zobaczcie, wystarczy, jak postawimy tutaj jakiś element i już to wygląda bardzo fajnie. Oj, chyba nadużywam tego słowa fajnie, <laughs> no, ale to tak jest, słuchajcie, jak ja dekoruję. Zastanawiam się jeszcze, co by tutaj dać, bo mam te złote jajka, które wykorzystywaliśmy w sypialni i one prawdopodobnie tam wrócą, dlatego że one świetnie tam wyglądają, ale nie wiem, czy tu nie będzie za dużo, ale może, jeszcze tutaj patrzę, miałam takie inne jajko, które mi zniknęło teraz cudownie, bo ono jest takie mniejsze, miało być, to jest ciut za duże, a chciałam, no ale może tak niech będzie. Ale wiecie co? Zając plus te jajka, plus kwiaty to chyba ciut za dużo, więc na przykład zamiast zająca to skupmy się, dajmy tutaj, właśnie dajmy tutaj tylko te jajka. O. Bo wydaje mi się, że ten element, jeżeli chodzi o bukiet, o wazon, o kwiaty, on jest taki dosyć duży, dominujący i jest naprawdę przepiękny, więc tutaj możemy tylko zrobić jakieś zgrupowanie małych, małych takich dekoracji. No aczkolwiek te dekoracje wcale nie są małe, dlatego że to, co Wam wspominałam, komoda jest dosyć duża. U mnie mieszkanie jest też wysokie, więc ja muszę mieć te dekoracje takie dosyć duże gabarytowo, dlatego że inaczej one po prostu u mnie nikną. Też mi się bardzo to podoba. Można zrobić, ja Wam powiem jeszcze inaczej. Na chwilę odstawię te kwiaty jeszcze, bo można zrobić tak, że te jajka możemy dać tu, zobaczcie, a na przykład tego zająca możemy dać tu. O, i też tak może być, jeżeli na przykład nie macie aktualnie bukietu. No bo niestety żywe kwiaty <laughs> mają to do siebie, że więdną. Więc jeżeli nam bukiet na przykład zwiędnie i chcemy szybko, a nie mamy dostępu do świeżych kwiatów, to warto wtedy właśnie zamiast bukietu postawić. Bo już jak było to wszystko moim zdaniem jajka plus to, to było ciut za dużo. Ale jeżeli to rozgrupujemy, proszę bardzo, tak nawet w odległości i to już wygląda moim zdaniem fajnie.
No dobrze, ale wróćmy jeszcze na moment do mojego bukietu, bo bukiet jest naprawdę przepiękny. I zobaczcie, zróbmy coś takiego. Poczekajcie, ja muszę teraz to odkładać i patrzeć jeszcze, żeby tego nie pobić. No, bukiet jest piękny. Ach, kwiaty to jest kwiaty, słuchajcie. O. Mamy bukiet kwiatów i naprawdę wtedy można, to co ja Wam mówiłam, czasami warto kupić zamiast dużo małych dekoracji, warto czasami kupić jedną większą dekorację i ona fajnie nam robi taki porządek, że nie mamy tak dużo elementów nastawionych, mamy jedną, a jest bardzo świątecznie. Wiecie co, ja mam jeszcze tutaj tą tackę, tak patrzę, żeby ją wykorzystać, bo zwróćcie uwagę, możemy tutaj położyć tą tackę. Tak, tę tackę połóżmy i zobaczcie, <clears throat> jak fajnie będą wyglądały również na tej tacce. Zaraz spróbuję. O, zobaczcie, tacka to będzie taka bardziej współczesna. Tacka i tylko te dwa jaja. Niby te same jajka, ale wydaje mi się, że jak ustawione są już na tej tacy, to wyglądają troszeczkę inaczej. Bardzo ładnie. Możesz pokazać trochę bliżej tą tacę, bo bardzo mi się ten pomysł podoba. To jest zwykła tacka drewniana. Ja ją chyba kupiłam kiedyś do łazienki w Isku, chyba jest kupiona. I widziałam, że teraz są dostępne. I zobaczcie, jak taka tacka pięknie nam tutaj porządkuje tą dekorację. Ale zobaczcie, możemy zrobić jeszcze co innego. <clears throat> Może dajmy ulubionego naszego baranka. Zobaczcie, też dajmy jajo. O, może za duże to jajko, może to mniejsze, co? Żeby tego baranka nie... Może tak? A może dajmy to drugie jajko. Zobaczcie, chyba będzie bardziej pasowało. O, to jajko bardziej będzie pasowało do baranka. I zobaczcie, można się naprawdę bawić i tworzyć tego typu dekoracje. Patrzę, co tu jeszcze Wam pokazać. I co, nie mam więcej pomysłów? <laughs> Są też na przykład duże, duże te zające. Ja mam jeszcze takiego jednego białego zająca, którego również Wam pokazywałam w sypialni, a on chwilowo już patrzę, naprawdę muszę odstawić. Zobaczcie, możemy dać tego dużego zająca.
Tutaj też więcej nic nie potrzeba. Mamy wielkiego zająca. Proszę bardzo, mamy tutaj kwiat. Pięknie to wygląda. Możemy do tego dostawić to na przykład, nie wiem, może to białe jajo. Tutaj dajmy. Czy to będzie za dużo? Zaraz zobaczymy. Słuchajcie, nie ma co się stresować. Zaraz zobaczymy, czy to wszystko jest za dużo, czy może właśnie tak zróbmy. Albo właśnie zobaczcie, to co Wam wspominałam, już nie będę tego bukietu przenosić, ale możemy dać tutaj białego zająca, taki efektowny, duża dekoracja, plus właśnie te jajka ustawmy tu, albo kolekcję naszych jajek, <clears throat> jaką dostajemy. Ja muszę Wam powiedzieć, że jeżeli znajdę takie stare zdjęcia, a gdzieś mi tam przemknęło, że ono gdzieś tam zostało opublikowane na Facebooku, zdjęcia kiedyś, jak ja robiłam kolekcję właśnie, jak eksponowałam kolekcję tych jajek, które dostawałam w prezencie, więc wtedy można sobie właśnie ustawić obok takiego bukietu taką kolekcję. Możemy również, o jeszcze Wam pokażę, bo jak mamy <clears throat> tego zająca, on jest jasny, on jest taki, no jest takim zającem wybijającym się na tle tej ciemnej komody, więc on się dosyć wybija. To może zróbmy jeszcze inaczej. Dajmy tutaj tego zająca. Dobrze. A tu może dajmy, nie wiem, może tak dajmy te kolorowe świece, gdzie one były tu. Co? Też będzie dobrze? Wydaje mi się, że też jest dobrze. Najważniejsze według mnie w tych całych dekoracjach to jest właśnie to, żebyśmy my się bawili tym wszystkim. Jeżeli chcemy w takiej konwencji bardzo lekkiej, bardzo kolorowej, jasnej, to po prostu to róbmy. Nie bójmy się, bawmy się z tymi naszymi dekoracjami. I przede wszystkim próbujmy, <clears throat> tak jak ja to robię. Dlatego, że ja praktycznie przed filmem sobie patrzę, z czego ewentualnie mogę zrobić dekorację, a w tej chwili po prostu przy Was tworzę. Pokażę Wam jeszcze coś, bo zobaczyłam tu na stole jajko. <clears throat> I to jajko, to jest kupione jajko w Pepco i ostatnio oglądałam Matka 3+ kanał i bardzo lubię tą dziewczynę. Zresztą ona jest naszą widzką i jest w naszej grupie i bardzo często komentuje, za co jej bardzo dziękuję. I zobaczcie, ona miała to jajko i mówi, i tam miała świetny pomysł, ponieważ tu jest mały otwór. I tu niestety nie wstawicie tea lighta, ale już te druciki z tymi oświetleniami LEDowymi, one tu wejdą. I można takie jajko po prostu podświetlić. I też by było bardzo ciekawie tutaj na przykład postawić takie jajko i można je sobie podświetlić. Ja w tej chwili akurat <clears throat> mam wyniesione te wszystkie moje oświetlenia na tych drucikach, ale tutaj świetnie by to się sprawdziło i na pewno to odgapię i pójdę i kupię sobie takie druciki i tutaj podświetlimy to. Świetny pomysł, także zobaczcie, jak to jest. Można czasami coś odgapić na innych kanałach. Dobrze, słuchajcie, ja myślę, że Was tak trochę zainspirowałam. Naprawdę tutaj jest wiele możliwości. Możemy tutaj, no nie wiem, tu już ten baranek to by była przesada chyba. Także ten baranek najlepiej wyglądał w tamtych kompozycjach. Ja mam nadzieję, że taki film Wam się podoba, że Was zainspirowałam. Ale wiecie co? No poczekajcie jeszcze trochę. Jeszcze jedną rzecz zobaczyłam. Zobaczyłam mojego cyprysika i muszę Wam powiedzieć, że ten cyprysik będzie również fajnie tu wyglądał, więc ja się postaram na przykład zamiast tego zająca, zobaczcie, zającowi na razie podziękujemy, panie zającu, poczeka pan. I zobaczcie, można też tutaj dać, o proszę bardzo, proszę, można też dać cyprysika, a można zrobić jeszcze inaczej. Ja operatorowi tu pewnie podchodzę i on potem zawsze na mnie mówi, bo ty tak szybko robisz, no bo ja jak myślę, to od razu robię. Muszę go tutaj, bo on się tak trochę skrzywił. Ale załóżmy, zobaczcie. I też tutaj możemy, mało tego, że mamy tutaj ptaszki, to możemy sobie tutaj postawić. O i tak, o, zróbmy, załóżmy.
Chodzi mi o to, że wykorzystujmy to, co mamy. Nie patrzmy na to, że ta dekoracja jest na okres Bożego Narodzenia, a ta jest na Wielkanoc. No nie, tak samo jak to, co mówię, te można wykorzystywać bukszpany, one naprawdę doskonale wyglądają. Zwłaszcza jeżeli mamy ten dodatek tego typowego, wiosennego klimatu, no to zobaczcie, czyż ten cyprysik wydawałoby się taki typowo bożonarodzeniowym, czy on nie wygląda również pięknie? No moim zdaniem tak. Dzisiaj już będziemy kończyć. Mam nadzieję, że taki film Wam się podobał. Jeżeli tak, to oczywiście proszę o łapki w górę. No i oczywiście tych wszystkich, którzy jeszcze nie subskrybują mojego kanału, zachęcam do subskrypcji. No i mam nadzieję, że każdy coś na tym kanale znajdzie dla siebie do oglądania. Trzymajcie się zdrowo, dekorujcie, bawcie się, no i przede wszystkim zawsze z takim, wiecie, lekkim dystansem do tego, co robicie. Na razie, cześć!